Cześć, witajcie, tutaj ja, Karol77, a to już jest drugi odcinek z przygód z Minecrafta i dzisiaj zajmiemy się ogrodem. No jak widzicie, mi się trochę nudziło, nie chciało mi się też nagrywać, no to sobie zbudowałem domek, pokażę, jak wam się prezentuje. Słoneczniki dookoła, a tutaj będzie dzisiaj ogródek. Tylko na złość nie mam żelaza, żeby przenieść wody. No to inny dzisiaj będzie plan. No, do kopalni dzisiaj, tylko węgiel. Mamy A, już wiem. Będziemy dekorować domek i powiększać go. A. W skrzynce co mamy? No. Jak to zrobię? Tutaj? Najwyraźniej go powiększę. To najpierw do skrzynki. Kurde.
Oj. <clears throat> No i tak wygląda. Tutaj mamy oczy. Może to być nasz balkon. O kurde. Z którego jak się spadnie około 10 razy, to możemy dednąć. No, jak widzicie. A zobaczę, jak to na piętrze. No, polewituje. Uuu, lewitujący papek. No bo takie ogrodzenie, że żaden creeper czy coś mi tutaj się nie wbiło. Albo taki bal na obserwatorium. O. Bum, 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 bum. Nie, to już nam to nie będzie potrzebne. No i oświetlić to trzeba. Dobrze, że mamy 23 pochodnie. Ano. Jedna tu, druga tu, trzecia tu, czwarta tu, piąta tu, szósta tu, siódma tu, ósma tu. I trzeba płotki. Tylko jak się robiło płotki? A nie przez przypadkiem z patyku? Z patyków się robi płotki. A ja się męczyłem cały odcinek. Jak zrobić płotki? <laughs> 50.
20 płotków, mam nadzieję, że starczy. Jak tam słońce gdzieś mamy. No, podnoszę, okej. O, z tych rzeczy nie korzystam i nie będę. O, w sytuacji krytycznej najwyraźniej skorzystam, ale to nie jest żadna krytyczna. Oj, pięknie. Tutaj będziemy albo zestrzeliwać no, po prostu jakichś wrogów, zombiaków, albo do obserwacji. Ja nie mogę. Mamy coś do jedzenia, mamy pieczony chleb. I wszystko dookoła. Zobaczę jeszcze na zewnątrz, jak to wygląda.
Całkiem, całkiem. A, jeszcze łóżko. Teraz to będziemy przesypiać noce. Na górze będziemy spali. Sorry, jak trochę dla was lamię, ale no co poradzić. O. Zobaczę ile... To chyba... No to będziemy się... Ja będę się z wami żegnał, czyli Karol77. Bajo!